Dying Light The Beast to przełomowy moment w historii serii. Wydarzenia z tej części sprawiają, że obserwujemy, jak Dying Light dosłownie zmienia się na naszych oczach. Odchodzi od naukowych fundamentów pierwszej części, kierując się w stronę elementów paranormalnych, metafizycznych i okultystycznych. W tym filmie powiemy sobie, jak na zmianę charakteru serii Dying Light wpłyną zadania poboczne, zlecane nam w Dying Light The Beast przez niejakiego Starchilda. To właśnie te dwa zadania są najbardziej kluczowe w tym temacie, bo pokazują nam, że infekcja z Harran się zmieniła, a także, że jest dużo bardziej tajemnicza oraz paranormalna niż sądziliśmy na początku. W ogóle, jak spojrzymy na Castor Woods, czyli miejsce akcji Dying Light The Beast, to skrywa ono wiele podobnych, mrocznych oraz paranormalnych sekretów. Jednak w tym filmie, aby tak jeszcze sobie dużo nie spoilerować fabuły, skupimy się głównie na dwóch zadaniach pobocznych. Choć pewnie na koniec pojawi się swego rodzaju rozdział spoilerowy, ale spokojnie, wszystko będzie oznaczone, więc po prostu oglądając zwracajcie uwagę na nazwy rozdziałów w tym filmie. A więc porozmawiajmy o przyszłości serii, która dosłownie zmienia się na naszych oczach. Już w wywiadach twórcy mówili, że Dying Light The Beast będzie pewnego rodzaju nowym otwarciem dla serii, że pojawi się trochę zmian oraz gra zmieni swój ton, idąc w stronę bardziej mroczną oraz brutalną. I faktycznie tak się stało. Jednak jednocześnie poszła też w stronę mistyczną oraz paranormalną, opowiadając historie, które na pewno wpłyną na dalszy los tej marki, bo pierwsze Dying Light było dość mocno osadzone w realnym świecie. Dodatek The Following postawił pierwszy krok w stronę mistycyzmu. Dying Light dwa trochę się wycofał, ale też trochę kontynuował ten trend, wstawiając nieco paranormalnych wydarzeń. Ale to dopiero przy Dying Light The Beast twórcy dosłownie odpięli wrotki i polecieli. I to polecieli naprawdę daleko. A gdzie wylądowali? O tym powiemy sobie za chwilę. Teraz natomiast chwilka dla sponsora dzisiejszego filmu, firmy M S I, która do realizacji tego materiału wysłała mi prawdziwą gamingową bestię. No, tak pozostając w klimacie Dying Light The Beast. Jest to zestaw komputerowy złożony niemal w całości z topowych części od M S I, którego sercem jest karta graficzna GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti szesnaście G Gaming Trio O C plus. Karta wyposażona jest w szesnaście gigabajtów pamięci V RAM oraz gwarantuje dostęp do najnowszych technologii w postaci D L S S cztery, po których zastosowaniu każda gra zyskuje na płynności i jakości obrazu, a jej chłodzenie Trifrost cztery jednocześnie zadba o niskie temperatury i cichą pracę. To G P U w połączeniu z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM oraz procesorem Intel Core Ultra dziewięć dwieście osiemdziesiąt pięć K tworzy zestaw, który poradzi sobie z absolutnie każdym zadaniem. Sprzęt ten sprawdziłem w najnowszym Dying Light The Beast. W rozdzielczości dwa K na najwyższych ustawieniach z D L S S w trybie jakość gra działa średnio w osiemdziesięciu klatkach. Jednak prawdziwy test wydajności to Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na ustawieniach ultra, rozdzielczości cztery K oraz z włączonym path tracingiem. Bez generowania klatek uzyskałem na takich ustawieniach czterdzieści pięć F P S ów, natomiast dzięki D L S S cztery i Multiframe Generation wydajność wzrosła do siedemdziesięciu pięciu F P S ów przy ustawieniu dwa X, ponad stu F P S ów przy X trzy i stu dwudziestu czterech przy X cztery. To pokazuje siłę zestawu od M S I, jednak jak wiemy, wydajność to nie wszystko. Ważna jest też kultura pracy i stabilność, a za to odpowiadają pozostałe części od M S I. Płyta główna M S I M P G Z osiemset dziewięćdziesiąt Carbon Wi-Fi, chłodzenie wodne M S I MAG CoreLiquid M trzysta sześćdziesiąt, zasilacz M S I M P G A tysiąc G P C I pięć, szybki dysk Spatium M czterysta osiemdziesiąt Pro, a wszystko zamknięte w obudowie M S I MAG Forge trzy dwa jeden R Airflow. Wszystkie podzespoły są ze sobą kompatybilne i możemy je kontrolować w aplikacji M S I Center, zarządzając trybami pracy, działaniem chłodzenia oraz podświetleniem R G B. Podsumowując, zestaw z kartą GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti szesnaście G Gaming Trio O C plus w otoczeniu komponentów premium stawi czoła każdemu zadaniu oraz każdej grze. A jeżeli sami chcecie go sprawdzić, bądź zainteresowała Was oferta od M S I, to jak zwykle link macie w opisie. Koniecznie sprawdzajcie, a my już wracamy do świata Dying Light, bo tam, jak mówiłem, ostatnio zmienia się dość sporo. Zacznijmy sobie jednak od początku, czyli od kultowego, pierwszego i pewnie dla wielu z Was wciąż najlepszego z serii Dying Lighta jeden, którego akcja dzieje się w Harranie, mieście, które w dwa tysiące piętnastym roku przeżywało prawdziwą apokalipsę zombie. I ta epidemia wirusa przemieniająca ludzi w zarażonych stanowiła wręcz trzon fabuły. Fabuła i rozgrywka były twardo osadzone w rzeczywistości, skupione na walce o przetrwanie, parkurze i bądź co bądź naukowej naturze tego wirusa. My wcielaliśmy się w Kyle'a Crane'a, zwykłego, dobrze wyszkolonego agenta współpracującego z G R E. W mieście mierzyliśmy się z hordami przeciwników w postaci zmutowanych bestii, których wygląd oraz cechy wciąż dało się jakoś wytłumaczyć w ramach tej fikcyjnej biologii wirusa. Przechodząc przez fabułę, raczej nie pojawiały się tam żadne paranormalne zjawiska, a przynajmniej nie w klasycznym tego słowa rozumieniu.
Co prawda pojawiały się drobne halucynacje bądź wątki z eliksirami, jednak wciąż dało się je wytłumaczyć racjonalnie. Tak naprawdę w pierwszym Dying Light'cie wątki paranormalne bądź okultystyczne były wyłącznie wspominane. Mówiono o kultach oraz nietypowych wierzeniach ocalonych, jednak my tego bezpośrednio nie doświadczaliśmy. Dopiero dodatek do gry, The Following, pierwszy raz wprowadził do serii elementy paranormalne, które jak się później okaże, stały się wręcz jego trzonem, podstawą dla dalszego rozwoju tej serii oraz w sumie bardzo ważnymi wątkami w kontekście najnowszego Dying Light The Beast, więc tutaj myślę, że musimy sobie to nieco szerzej omówić. Dying Light The Following przenosi akcję z Harranu na wiejskie tereny nieopodal. Wyruszamy tam, by zbadać kult Dzieci Słońca, który rzekomo znalazł lekarstwo na wirusa, a na dodatek potrafi w jakiś sposób kontrolować zarażonych. No i ci, co skończyli The Beasta, już zapewne wiedzą, dlaczego jest to aż tak ważne. Ten kult nazywa siebie Dziećmi Słońca i jest on głęboko zakorzeniony w kulturze tego regionu Harranu. W sumie ich historia to dość ciekawy temat i trochę się dziwię, że jeszcze o tym nie rozmawialiśmy na tym kanale, więc jeżeli chcielibyście film dokładnie omawiający kult Dzieci Słońca, to dajcie znać w komentarzach. A my teraz od razu przeskoczmy sobie do najważniejszego, czyli do ich przywódczyni, która przez członków jest nazywana Matką. Matka jest najważniejszą postacią w kulcie i to już od setek lat. Jednak jak mówiłem, dziś nie rozmawiamy o historii tego kultu, a o jego najnowszym wcieleniu funkcjonującym w czasie gry. W tym czasie matką była wyjątkowa istota w historii Dying Lighta. Była pierwszym świadomym zarażonym, przemieńcem, który zachował inteligencję dzięki specjalnemu szczepowi wirusa opracowanemu przez wojsko i G R E. Jednak wciąż była zarażonym, a to oznacza, że była chociażby wrażliwa na działanie światła U V, jednak nie w taki sposób jak inni zarażeni. W świetle zachowywała ona swoją osobowość, jednak gdy tylko go zabrakło, to wirus przejmował nad nią kontrolę i wtedy zachowywała się ona dokładnie tak samo jak inne przemieńce, z tą różnicą, że w świetle znowu przejmowała nad sobą kontrolę i to wtedy też zdawała sobie sprawę z tego, co robiła jako przemieniec. W zakończeniu wspomina chociażby sytuację, w której w ciemnościach, jak typowy zarażony, wymordowała część ze swoich wyznawców. Jednak ta substancja sprawiła, że potrafiła jeszcze jedno, a mianowicie komunikować się w pełni telepatycznie. Przez dużą część dodatku słyszymy od wyznawców kultu Dzieci Słońca, że ci słyszeli jej głos. Twierdzili, że matka przemówiła do nich bezpośrednio w ich głowach. Zresztą to nic, my sami w trakcie fabuły dodatku możemy tego dwukrotnie doświadczyć.
Matka, będąc na zewnątrz zarażonym oraz wydając jedynie typowe dla nich pocharkiwania, w rzeczywistości była w stanie przemawiać do swojego kultu, przekazując słowa prosto do ich umysłów. To pierwszy, tak prawdziwie paranormalny wątek w tej serii. Tylko jak działała ta telepatia? Jak działała już w czasach The Following? Widzicie, z jakiegoś powodu matka była chyba w stanie przemawiać wyłącznie do osób już zarażonych. Możecie zapytać, że jak to? Przecież przemawiała zarówno do Crane'a, członków kultu, a nawet zdawała się przemawiać do tych wszystkich zgromadzonych w tej scenie. Widzicie, bo w tej scenie, choć nawet te postacie nie zdają sobie z tego sprawy, to tak w rzeczywistości możliwe, że wszyscy oni są już zarażeni. Jeżeli wcześniej nie zaraził ich jakiś zombie, to zaraziły ich opary z tych kadzideł trzymanych przez członków Dzieci Słońca, bo te kadzidła wypełnione są dokładnie tą samą substancją, którą zaraziła się matka oraz po której została świadomym przemieńcem. Co prawda ona ją wypiła, a tutaj mamy tylko opary, jednak w zakończeniu dodatku dowiadujemy się, że dawka tak naprawdę nie ma znaczenia i że wszyscy, którzy mieli jakikolwiek kontakt z tą substancją, ostatecznie skończą tak jak ona. W tym i Crane, który w zakończeniu zresztą miał okazję trochę jej spróbować. Jest to bardzo ważny moment, jeżeli chodzi o wątki paranormalne występujące w The Beastie. Ale pomiędzy było jeszcze przecież Dying Light dwa. Te jednak zdaje się, że wróciło do bardziej, można by powiedzieć, klasycznych tonów serii. Tutaj ponownie na pierwszy plan wyszedł wirus, jego biologiczne mutacje oraz pozostałości działania G R E, które doprowadziły ostatecznie świat do zagłady. Właściwie tylko jeden wątek nieco odbiega w tej grze od realizmu, a mianowicie eksperymenty prowadzone przez Waltza, antagonistę tej części gry. Po latach prowadzenia eksperymentów nad wirusem stał on się czymś nietypowym. Z jednej strony człowiekiem, a z drugiej strony jakąś dziwną postacią o nadnaturalnej sile. Co więcej, w walce finałowej zdaje się, że jego ciało wręcz świeciło od energii, a uderzenia przypominały wyładowania elektryczne. Podobnie zmutowany był Aiden, bohater gry, ale jego umiejętności dało się jeszcze, no, w miarę wytłumaczyć, powiedzmy, że naukowymi eksperymentami, które były na nim przeprowadzane. To wszystko pokazuje, że Dying Light dwa raczej nie poszedł za tymi wszystkimi paranormalnymi wątkami rozpoczętymi w The Following. Był raczej przyziemną produkcją, w której nie spotkamy mistycznych mocy, duchów i tym podobne. Jednak całkiem inaczej jest w Dying Light The Beast, bo w tej grze, tak jak mówiłem, twórcy postanowili dosłownie odpiąć wrotki i mocno kontynuować oraz rozwijać to, co rozpoczęli w dodatku The Following. I tutaj dla wrażliwych powiem, jakie spoilery możecie spotkać w dalszej części tego filmu. Będziemy mówić o początku gry, o eksperymentach Barona pokazanych już w zapowiedziach oraz o tym, jak wpłynęły one na pewną grupę ludzi żyjących w jaskini.
No i oczywiście o questach Starchilda, o których mówiłem na początku. A jeżeli kojarzycie te wszystkie tematy, bądź po prostu nie boicie się spoilerów, no to śmiało oglądajcie dalej. A więc Dying Light The Beast kontynuuje losy Kyle'a Crane'a, który spędził trzynaście lat w niewoli u Barona. Ten w tym czasie miał poddawać go eksperymentom, starając się wydobyć z jego ciała wszystkie mutacje, którymi Crane zdążył zarazić się jeszcze w Harranie oraz na wsi w czasie dodatku The Following. W tym momencie dowiadujemy się, że Crane jest dość osobliwym przypadkiem. Jest on odporny na mutacje wirusa, jednak jednocześnie te zdają się w nim rozwijać oraz ewoluować. I co ciekawe, bardzo ważne w dalszej historii są mutacje, które pojawiły się w nim po spożyciu niebieskiej substancji przed walką z matką. W rezultacie tych wszystkich eksperymentów Kyle staje się dosłownie hybrydą człowieka oraz zarażonego, tytułową bestią. Jednak co równie ważne, Crane, jak się dowiadujemy w późniejszym etapie gry, zyskał również zdolności telepatyczne, które można by powiedzieć, że odziedziczył po matce. To natomiast oznacza, że Crane stał się całkowicie nowym typem świadomego zarażonego, który choć nie wygląda jak przemieniec, tak posiada wiele cech typowych dla zarażonych, które w szczególności widać podczas aktywacji trybu bestii. Jednak to wciąż nie wszystko. W dalszej części fabuły dowiadujemy się, że takich osób jak Crane jest znacznie więcej. Okazuje się, że Baron chętnie wykorzystywał mutacje pobrane od Crane'a oraz następnie dosłownie wszczepiał je innym ludziom, tworząc w ten sposób wręcz całą grupę świadomych zarażonych, którzy, można powiedzieć, również odziedziczyli telepatię, tylko tym razem po Crane'ie. Nie odziedziczyli oni jednak innych cech, ale te były wykorzystywane przez Barona w innych eksperymentach, których celem było tworzenie chimer, tych silniejszych typów zarażonych, które w tej części pełnią rolę bossów. Jednak to telepatia jest tą najważniejszą cechą i w sumie stała się tematem tego filmu, a to dlatego, że w The Beast wyewoluowała ona w coś jeszcze, w coś w rodzaju zbiorowej świadomości, ale o tym powiemy sobie zaraz. Wszystko zaczyna się od pierwszych spotkań z tymi świadomymi zarażonymi, którzy podobnie jak my uciekli z laboratorium Barona, jak tylko natrafiła się ku temu okazja. Następnie połączyli się oni w grupę oraz wspólnie zamieszkali w pewnej jaskini na uboczu. Nie będę tutaj opowiadał, dlaczego akurat tam, a nie w mieście, to raczej jest temat na inny film. To co ważne, to że oni wszyscy porozumiewali się ze sobą przy pomocy telepatii. Temat ten eksploruje bardzo linia questów pobocznych, które zleca nam Starchild, nieco hipisowaty naukowiec, który wydaje się badać skutki prowadzonych na tej grupie eksperymentów. Dla skrótu myślowego możemy ich od teraz nazywać jaskiniowcami.
Ta cała linia to w rzeczywistości tylko dwa zadania, jednak każde z nich wprowadza całkowicie nowy, paranormalny wątek do tej serii. Zaczynając od początku, Starchild prosi nas, abyśmy pomogli mu w badaniach, które mają pomóc społeczności jaskiniowców oraz podobno też i nam. Gdy się zgodzimy, ten zleci nam, abyśmy zdobyli dla niego dwa składniki. Korę z drzewa szaleństwa oraz woreczek żółciowy świeżo przemienionych. Ten woreczek to w sumie prosta sprawa. Mamy udać się do opuszczonego w lesie domu, w którym jaskiniowcy pozostawili część ze swojej grupy, której stan, lekko mówiąc, nie był już najlepszy. Jest to dość mroczna lokacja, jednak samo zadanie jest dość proste. W opuszczonym domu znajdujemy zarażonych członków grupy. Jednak to, co jeszcze ważne, to że to tam pojawia się po raz pierwszy pewien symboliczny malunek, który powróci jeszcze później w tym filmie. Drugą częścią zadania jest zdobycie kory z tajemniczego drzewa rosnącego w opuszczonym parku miejskim, które przez jaskiniowców jest nazywane drzewem szaleństwa. No i nie bez przyczyny. Już samo otoczenie tego drzewa jest dość nietypowe. Wokół jego korzeni gromadzą się zarażeni. Wyglądają, jakby coś ich przyciągało do tego miejsca, tak jakby jakaś siła. Następnie, gdy my odcinamy fragment kory, to drzewo wręcz zaczyna krzyczeć, jednak robi to również całkowicie telepatycznie. W głowie Crane'a brzmi to co najmniej tak, jakby drzewo to było żywą, czującą istotą. Jednak to jeszcze nie jest najdziwniejsze. Pamiętacie, jak mówiłem, że telepatia, chociażby w dodatku The Following, docierała jedynie do ludzi zainfekowanych? Jak się okazuje, w tym przypadku nie ma znaczenia, czy osoba zarażona jest wciąż świadoma, bo na krzyk drzewa zdają się reagować również normalni zarażeni i to na dodatek z całego parku. Tak jakby wszyscy naraz, w jakiś sposób połączeni, odebrali ten sam bodziec, usłyszeli ten sam krzyk drzewa, który teraz je zwabił w to miejsce. Tak jakby mieli oni wspólną, w jakiś sposób połączoną świadomość. Tylko czy to w ogóle możliwe? W jaki sposób zwykła roślina miałaby jednak wywołać taki efekt? W tym momencie gra tego nie tłumaczy. Starchild po zbadaniu próbki z drzewa, którą mu dostarczamy, przyznaje, że sam nie jest pewien, czym tak właściwie dokładnie jest to drzewo. Sugeruje, że być może wirus w jakiś sposób ewoluuje i być może zaraził drzewo, czyli w sumie całkowicie inny typ organizmu. To zdaje się sugerować, że wirus Haran przekracza pewną barierę, która otwiera mu drogę do zarażania całkowicie innych typów organizmów. No to ciekawe, jednak tak by było, jeżeli opieralibyśmy się tylko na ala naukowym podejściu. A jak już wiecie, Dying Light zdaje się teraz nieco skręcać w stronę paranormalną oraz mistyczną. Tylko co właściwie mogło sprawić, że to drzewo nagle nabrało tak specyficznych właściwości?
No, gra tutaj sugeruje pewną odpowiedź. Znajdziemy ją w podcaście Piper's Park, którego kolejne odcinki występują jako znajdźki, które możemy znaleźć w całym Castor Woods. Podcast ten wspomina o dawnych rytuałach w lasach i legendach o tak zwanych szeptaczach, duchach przemawiających do innych istot przez drzewa. Co sugeruje, że korzenie tych zjawisk mogą być nawet starsze niż sama epidemia. Jednak czy ten wątek jest bezpośrednio związany z tym drzewem oraz jego krzykiem? Tego nie wiadomo, jednak zdaje się, że to miejsce może wciąż nosić w sobie echo dawnych rytuałów, a być może te popełnione już wcześniej zbrodnie oddziałują na zarażonych. Jednak wróćmy już teraz do tematu wspólnej świadomości oraz tego, w jaki sposób wszyscy zarażeni z tego parku zareagowali naraz. Ten wątek zdaje się w pewien sposób tłumaczyć kolejny z questów zlecanych nam przez Starchilda. W nim mamy odkryć przyczynę zaburzeń telepatii, która występuje w jednym z regionów Castor Woods. Gdy docieramy na miejsce, słyszymy wyraźny, lecz jednocześnie przeraźliwy, ale też ciężki głos proszący nas o pomoc. Tak jakby kolejny z grupy telepatów. Gdy docieramy na miejsce, okazuje się, że do jednego z tuneli, swoją drogą idealnie nadającego się na gniazdo zarażonych, dotarła grupa żołnierzy barona. Chcieli oni pozbyć się tego, co znajdowało się w środku. Gdy ich pokonamy oraz wejdziemy do środka tunelu, odkryjemy pomieszczenie, w którym mieszkała dwójka jaskiniowców, Emma wraz z synem Rickiem, którzy odłączyli się od reszty grupy. Matkę Emmę spotykamy jeszcze przed tunelem. Ostrzega nas ona przed swoim synem, jednak nie mówi dokładnie, czego mamy się spodziewać. Ciężko też ocenić po tym pomieszczeniu, jednak zastanawiające są rysunki na ścianach. Te oczy oraz ten malunek. Już go gdzieś widzieliśmy. Podobny, a wręcz taki sam, znajdował się w opuszczonym domu w lesie, gdzie zginęła czwórka z jaskiniowców. Taki sam znajduje się też i tutaj. Czy mieli oni więc jakiś kontakt z Emmą oraz Rickiem? Dlaczego w domku, a teraz tutaj, te postacie narysowały dokładnie to samo? Wszystko miało się wyjaśnić dosłownie za chwilę, gdy wejdziemy do środka tuneli. Tam ponownie słyszymy ten sam ciężki głos, który jednak telepatycznie zdaje się nas prowadzić w głąb tuneli. Jednocześnie zapewniając nas, że zarażeni nas nie skrzywdzą. Co więcej, o zarażonych mówi jako my. To my ciebie nie skrzywdzimy. Tak jakbyśmy pierwszy raz w tej serii słyszeli dosłownie głos zarażonych. Zanim jednak zagadka do końca się rozwinie, my musimy przedostać się przez kolejne korytarze oraz pomieszczenia pełne zarażonych, które na dodatek wyglądają dosłownie jak gniazdo przemieńców.
Na ścianach pełno jest różnych tkanek, jakby pozostałości. Dookoła wszędzie zarażeni, a co gorsza, spotykamy też kilku zwykłych ludzi. Żołnierzy barona, którzy pewnie również zwabieni telepatycznym głosem weszli do tuneli oraz już w nim pozostali. Otumanieni, jakby przytłoczeni tym, co do nich przemówiło. Czy była szansa, że usłyszeli oni ten sam głos co my, skoro nie byli zarażeni? Więc teoretycznie nie powinna na nich działać telepatia? Tego nie wiemy. Po czasie docieramy do głównej sali, w której spotykamy coś, czego jeszcze w tej serii nie widzieliśmy. Odkrywamy tam kolejnego z telepatów, Ricka, który próbował przy pomocy telepatii kontrolować zarażonych. Zamiast tego jednak jego umysł został pochłonięty przez zbiorową świadomość. Rój. Byt, który zdaje się łączyć wszystkich zarażonych w jeden organizm. Rój ten swoją połączoną siłą umysłu, pewnie korzystając też teraz z zdolności Ricka, sprowadza do siebie kolejne ofiary, które potem łączy, tworząc ten jeden superorganizm. Coś paranormalnego, byt, który zdaje się kontrolować każdego zarażonego w tym obszarze, a być może nawet będącym każdym zarażonym jednocześnie. Ten byt stale podkreśla, że nie ma już pojedynczych istot, jest tylko on, jeden cały byt, legion, rój. To jest wyjątkowy moment w historii tej gry, bo nagle okazuje się, że wirus z Haran przestał atakować kolejne ofiary, po prostu przemieniając ich w kolejne bezmyślne zombie. On w jakiś sposób zyskał świadomość, która objawia się teraz w wielu zarażonych jednocześnie, którzy następnie połączeni w jeden organizm stali się czymś całkowicie nowym w tym świecie. Nową formą świadomości, która na dodatek była w stanie przejąć kontrolę nad jednym z telepatów, Rickiem, by następnie, korzystając z jego zdolności, przemówić dalej do kolejnych zarażonych, ale też i dotrzeć do ludzi. Świadomych zarażonych, takich jak telepaci jaskiniowcy czy sam Crane, ale też i do zwykłych, niezarażonych osób, takich jak żołnierze Barona, którzy zdają się tracić rozum po takiej komunikacji. Tylko czym dokładnie był ten byt? No tego to właściwie się nie dowiemy, a to dlatego, że na koniec tego zadania musieliśmy go zniszczyć, jeszcze zanim ktokolwiek zdążył go tak dokładnie zbadać. W tym momencie możemy sobie zadać pytanie, jaki związek ma drzewo szaleństwa z tym czymś? Czy to drzewo również było podobnym bytem, tylko takim, które nie może komunikować się z innymi, bo nie pochłonęło takiego Ricka, który mógłby stanowić taki pomost między ludźmi a zarażonymi?
A jeśli tak, to jak wiele jest takich istot oraz czy zobaczymy podobne w kolejnych grach z tej serii? Bo jak się dowiadujemy z dalszej fabuły gry, kontrolowanie zarażonych jest możliwe i to nie tylko przez takie istoty, ale również i przez telepatów. I to jest aktualny punkt wyjścia dla tej serii. Dying Light The Beast przekroczyło granicę między nauką a mistycyzmem. Telepatia, wspólna świadomość i kontrola zarażonych może stać się teraz fundamentem nowego kierunku serii. I nie zdziwię się, jak Dying Light trzy będzie śmiało kontynuował te wątki i że w kolejnej części nieraz staniemy naprzeciw świadomych zarażonych bytów, jak ten, co przejął Ricka, a także naprzeciw postaci, które będą w stanie za pomocą swoich mutacji kontrolować grupy zarażonych. A wy co sądzicie o tej zmianie? Jak ona będzie wyglądać w Dying Lightie trzy? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, a jak już to zrobicie, to sprawdźcie również ofertę sponsora dzisiejszego filmu, firmy M S I, do której jak zwykle link na was czeka w opisie.